A witaj. Dziś opowiem Ci troszeczkę o prokrastynacji i perfekcjonizmie, ponieważ jedno z drugim idzie w parze. Ja często powtarzam, że prokrastynacja i perfekcjonizm to siostry. Co prawda nie bliźniaczki, ale jednak bardzo do siebie podobne, a co najmniej mocno ze sobą związane. Dlaczego? Dlatego, że kiedy chcesz być perfekcjonistką, kiedy czujesz, że wszystko musi być perfekcyjne, ty musisz być perfekcyjna, to co robisz musi być perfekcyjne, każde twoje nawet najmniejsze działanie, wszędzie dążysz do perfekcji. I oczywiście nie ma w tym nic złego, bo dzięki temu się rozwijamy, ale tak naprawdę, kiedy dążysz do perfekcji i tej, perfe- tej perfekcji nie osiągasz, bo perfekcja jest iluzją, umówmy się. Um, osoby, które dążą do perfekcji, właściwie i takiej w swoim mniemaniu oczywiście, praktycznie nigdy nie osiągają. No bo pomyśl sobie teraz. Przypomnij sobie ostatnią sytuację, e, która, w której chciałaś być perfekcyjna, w której chciałaś coś zrobić, coś osiągnąć, coś, czegoś dokonać, e, coś wykonać i żeby to było perfekcyjne. Czy udało Ci się to? No, bardzo często pojawia się tutaj takie: ach, mogłam lepiej, a może mogłam się bardziej postarać, a może mogłam inaczej. Gdybym tylko, tak? Gdybanie. I tak pojawia się pewnego rodzaju niezadowolenie. Zawsze mogłam inaczej, zawsze mogłam lepiej, zawsze jeszcze troszeczkę bardziej dopieścić, zawsze coś tam więcej. Nieprawda. Zrobiłaś tak, jak zrobiłaś, bo tak uważałaś, że będzie najlepiej. Zrobiłaś tak, jak zrobiłaś, bo tak naprawdę to, co zrobiłaś, to właśnie to już jest takie, jakie jest, jest perfekcyjne. I zaraz opowiem, skąd się bierze w ogóle perfekcja, perfekcjonizm, co do tego ma prokrastynacja, ale poczuj sobie, pomyśl już teraz, jeśli jesteś perfekcjonistką, to tak naprawdę tylko przyprawia cię o frustrację. Pod frustracją. Frustracja to jest połączenie złości i strachu. Więc dlaczego to, że czegoś nie zrobiłaś perfekcyjnie? Dlaczego to, że czegoś nie osiągnęłaś perfekcyjnie? Hmm, może rysunek, który miałaś zrobić, obraz namalować, nie jest jeszcze perfekcyjny. Może ciasto, które upiekłaś, nie jest tak perfekcyjne, jakbyś chciała. Może makijaż, który dzisiaj wykonałaś, mógłby być trochę jeszcze lepszy, bo odbiega od perfekcji. Może po prostu ty mogłabyś być jakaś, bo wtedy byłabyś bardziej perfekcyjna. Co się dla ciebie kryje pod słowem perfekcja? I dlaczego doprowadza ciebie to do frustracji? No właśnie dlatego, że ta perfekcja wciąż ucieka, jest zawsze o krok przed tobą, ona jest niedościgniona, dlatego że ona właściwie nie istnieje. Nie istnieje tak długo, a właściwie ucieka od ciebie tak długo, jak długo zechcesz ją gonić. Jeżeli... I wtedy oczywiście ty jej nie dogonisz, bo mm, tak, tak działa energia perfekcjonizmu. Im bardziej ty ją gonisz, im bardziej do niej dążysz, tym bardziej ona ucieka. Bo im bardziej ty chcesz być perfekcyjna, tym bardziej nie będziesz, bo wchodzisz w chcenie.
A chcenie jest dla podświadomości jasne. Aha, ona chce być perfekcyjna, ona chce coś tam zrobić, wykonać perfekcyjnie. Ona chce. A więc twoja podświadomość, dla niej to jest jasny sygnał. Zarządzi wszystkim w twoim życiu tak, żebyś ty ciągle musiała chcieć. Żebyś ty ciągle dążyła do tej perfekcji. A perfekcja jest o krok przed tobą i po prostu uśmiecha się do ciebie, a może już nawet wręcz szyderczo się z ciebie śmieje i mówi, i tak mnie nie dogonisz. Jaka to jest lekcja? Ano taka, że kiedy pojawia się właśnie to mniemanie, że no nie jestem perfekcyjna, nie wyszło mi to perfekcyjnie, mogłam lepiej, co nie jest prawdą, um, pojawia się frustracja. Tak jak powiedziałam, pod frustracją jest złość i strach. Czego dotyczy ta złość i ten strach? Rozłóż to sobie na czynniki pierwsze. Kto być może od ciebie oczekuje tej perfekcji? Może ta perfekcja wcale nie jest twoja. Do kogo należy ta perfekcja, dążenie do perfekcji? Może byłaś krytykowana często jako dziecko, jako nastolatka, a może tylko raz w tym temacie właśnie, w którym dążysz do perfekcji, to tylko jeden, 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 jeden raz zostałaś skrytykowana albo jakoś oceniona i zostało to w tobie do dzisiaj i do dzisiaj udowadniasz. Komu i co chcesz udowodnić? To właśnie ciebie złości. Komu i co chcesz pokazać? Bo to właśnie wywołuje w tobie lęk, że jeśli tego nie udowodnię, jeśli nie będę perfekcyjna w tym czy innym temacie, w tej czy innej kwestii, chociażby sprzątanie mieszkania, perfekcyjna pani domu. No właśnie. To czego się boisz? Boisz się, że zostaniesz oceniona. Znowu. Może po raz drugi, a może po raz setny w swoim życiu. Pochyl się nad tym. To nie jest twoje. Ta perfekcja nie jest twoja. Ta obawa oceny też nie jest twoja. Więc czyja ona jest? To znaczy, ty się boisz tej oceny, ale kto ciebie ocenił? Czyja była ta opinia? Oddaj to tej osobie. Pomyśl sobie, że ten strach już dzisiaj nie ma miejsca. Może kiedyś ocena, którą usłyszałaś, opinia, którą, czy krytyka, którą ktoś wydał odnośnie twojego braku perfekcjonizmu, tak, zabolała ciebie. Tak, teraz się boisz ponownie to usłyszeć, bo to nie jest przyjemne, bo za tym kryje się właśnie jakieś nieprzyjemne odczucie. A więc pomyśl sobie teraz, kto ci to powiedział, kiedy to było i czego to dotyczyło. I uwolnij to. Uwolnij ze swojego ciała, ze swojej podświadomości. Oddaj to tej osobie, przetransformuj.
To nie jest twoje. Złość pojawia się pod tą frustracją, oprócz strachu jest także złość, ponieważ złość ci mówi, hej, już wystarczy. Jak długo jeszcze chcesz udowadniać, jak długo chcesz dążyć do perfekcji, właściwie po co? Czy naprawdę będziesz wtedy z siebie bardziej zadowolona? Zobacz, znajdź taki moment, w którym być może właśnie kiedyś w twoim mniemaniu udało ci się osiągnąć w czymś perfekcję. Czy to było dla ciebie naprawdę aż tak ważne? Naprawdę aż tak dało ci to nie wiadomo co, żebyś ty chciała to powtarzać? Czy osiągnięcie tej perfekcji zmieniło aż tak wiele w twoim życiu? Bardzo często no, nic się nie zmienia. Osiągamy coś, udaje nam się tą perfekcję dosięgnąć i okazuje się, że i, i, i już? I to tyle? Naprawdę? I oto tyle krzyku? A więc złość ci mówi, że może już wystarczy. Przestań już gonić tą perfekcję. Przestań chcieć być perfekcyjna, bo jesteś właściwa taka, jaka jesteś. Jesteś idealna taka, jaka jesteś. Jesteś dobra taka, jaka jesteś. Jesteś wystarczająca taka, jaka jesteś. Koniec, kropka. I nie musisz nic nikomu ani udowadniać, ani pokazywać, a tym bardziej ciągnąć jakieś sprawy z, z przeszłości, które są historią i w przeszłości należy je zostawić. Jeśli nadal one na ciebie oddziałują, to teraz się nad tym pochyl, wypisz to, zauważ i zrób z tym porządek, tak? Uwolnij, oddaj. Nie nieś przeszłości nadal tutaj w swoim życiu. A więc co ci mówi twoja złość odnośnie twojego perfekcjonizmu? Czego ona dotyczy? Kogo ona dotyczy? Na pewno chce ci coś pokazać. A więc być może czas już skończyć właśnie z tym nieustannym dążeniem do perfekcji. Perfekcjonizm, skąd się bierze? Hmm. Może najpierw o prokrastynację, bo to będzie takie fajniejsze połączenie. A więc prokrastynacja i perfekcjonizm, tak jak ja powtarzam, to są siostry. Bardzo mocno ze sobą zżyte. Dlaczego? Dlatego, że kiedy dążysz do czegoś i chcesz, żeby to było perfekcyjne, a gdzieś tam jednak z tyłu głowy masz i tak tej perfekcji nie osiągnę. A nawet jeżeli tak bardzo się postaram i tak dużo z siebie dam, to czy na pewno ktoś, może jakaś konkretna osoba, albo w ogóle ktoś, to czy to doceni, czy to zauważy, czy to właśnie będzie w tym, w mniemaniu tej osoby no już takie, takie właściwe, takie najlepsze, takie perfekcyjne. Czy zasłużę w jej oczach na coś, czy usłyszę to miłe słowo, czy zostanę poklepana po ramieniu.
No, no właśnie. Wiesz, że może tak nie być, że mimo tego, że tak bardzo się postarasz, to i tak nie będzie to perfekcyjne. Albo w mniemaniu tej osoby czy osób, których to dotyczy, albo ty sama tak dużo od siebie wymagasz, tak bardzo jesteś wobec siebie krytyczna, że po prostu niezależnie od tego, co ty stworzysz, co ty nie powiesz, co ty nie zrobisz, jaka ty nie jesteś, wszyscy mogą ciebie nawet może i chwalić i ci mówić, wow, jakie to jest wspaniałe, wow, w ogóle rewelacja, co ty tutaj zrobiłaś, jak ty to zrobiłaś, co ty powiedziałaś, jaka ty jesteś. I może tak być, że wszyscy inni to zauważą, ale ty w swoim mniemaniu masz też tak zaniżone poczucie własnej wartości, tak zaniżoną samoocenę, że ty sama i tak uważasz, że nie, to jest jeszcze za mało i jeszcze za mało i to nadal nie jest perfekcyjne. I właśnie tutaj się będzie pojawiała prokrastynacja, dlatego że jeśli ty wiesz, że albo ktoś, kto ciebie oceni, być może skrytykuje, czyli uzna, że to, co ty robisz, jest nieperfekcyjne, to obawiasz się tego, nie chcesz tego usłyszeć, bo jak to usłyszysz, to poczujesz, tak? To zaboli, to będzie nieprzyjemne. Albo też sama sobie, sama, sama względem siebie, ty wiesz, że i tak nie będziesz z siebie zadowolona, i tak siebie będziesz krytykowała i biczowała, więc odkładasz. Odkładamy wtedy na później to, co mamy do zrobienia, to, co mamy do wykonania, to, co mamy do zmienienia. Czy to chodzi o nas same, nie wiem, o nasze, o nasze nawyki, być może o jakiś trening, być może o jakąś dietę, być może o pracę, o biznes, być może, nie wiem, płacenie rachunków, może odbycie jakiejś rozmowy, może odpisanie na jakiegoś maila, a może po prostu posprzątanie w domu, załatwienie jakichś zaległych spraw. Może tak być, może to dotyczyć, dotyczyć wszystkiego. I ty po prostu prokrastynujesz. Prokrastynujesz, bo wiesz, że nie będzie tej perfekcji. Więc odkładasz. Wolisz tego nie zrobić. Świadomie bądź podświadomie pojawia się właśnie ta prokrastynacja. Dlatego one są takie, takie bliskie siostry, tak mocno ze sobą związane. Prokrastynacja jakby niejako cię ratuje. Mówi, dobra, dobra, to teraz tego nie rób, nie narażaj się na to nieprzyjemne uczucie krytyki, opinii, czy samokrytyki, tak? Samobiczowania, um, bo nie osiągniesz tej perfekcji. Oczywiście prokrastynacja jest też związana, jeżeli odkładasz coś na później, masz problemy z podjęciem jakiegokolwiek działania, masz problemy z rozpoczęciem czegoś, to tutaj też jest to mocno związane z tematem mamy.
Z tematem też może być to związane Twojego porodu, ale o tym nie dzisiaj. Daj zna-, daj znać w komentarzu, czy temat prokrastynacji interesuje Ciebie szerzej. To oczywiście też o tym opowiem, z czym jeszcze prokrastynacja jest związana. Ale na pewno jest związana właśnie z perfekcjonizmem. Właśnie tak to wygląda. A więc przyjrzyj się teraz temu, czy Ty to, co masz do zrobienia, to, co odkładasz na później, może na wieczne nigdy, prokrastynujesz, tak? Ciężko ci się jest za coś zabrać. Czy tam właśnie przy tym nie stoi ta chęć perfekcji, ale też i właśnie obawa krytyki, oceny, mm, niezadowolenia z samej siebie, albo że inni nie będą z ciebie właśnie zadowoleni. Poczuj to sobie. Em, skąd też bierze się perfekcjonizm jeszcze, tak ustawieniowo? O perfekcjonizmie i prokrastynacji można by mówić wiele. Chciałam teraz podać te takie, to takie połączenie, dlaczego, dlaczego to połączenie często występuje i o co tutaj chodzi. Ustawieniowo perfekcjonizm mówi: zobacz mnie, tato. A więc jeżeli chcesz być perfekcjonistką we wszystkim, to popatrz na relacje z tatem, czy one były, czy ich brakowało i jakie one były. Mm, niezależnie od tego, czy twój tata jeszcze jest, czy masz z nim kontakt, czy, czy nie, to możesz też z tym popracować jak najbardziej, e, spojrzeć e, na to i uzdrowić, przetransformować e, jak najbardziej. W każdym razie poczuj, jak to jest, kiedy słyszysz, perfekcjonizm mówi: zobacz mnie, tato, zobacz, jaka jestem fajna, mądra, zdolna, zaradna, zobacz, jak to zrobiłam, jak tamto, jak to wykonałam, jaka jestem. Zobacz mnie. Spójrz na mnie. O tym jest perfekcjonizm. I kiedy wychodzisz, perfekcjonizm jest o tacie, zobacz mnie, tato, a prokrastynacja i zwłaszcza takie zaczynanie, prokrastynowanie w zaczynaniu, kiedy masz trudności z wystartowaniem, kiedy masz trudności z wyjściem do czegoś, kiedy masz trudności z po prostu z podjęciem, z rozpoczęciem, tak, czegoś i z podjęciem działania, w takim kontekście prokrastynacja, to tutaj już jest o mamie. Ale tak jak mówiłam, daj znać w komentarzu, czy chcesz, żebym to powiedziała w szerszym kontekście, wyjaśniła, więc chętnie, jak najbardziej chętnie to zrobię. I teraz jeszcze odnośnie tej perfekcji, jeśli właśnie Ciebie ten temat dotyczy, a Ty już to czujesz, czy dotyczy to Ciebie, zobacz mnie, tato, Wciąż będziesz dążyła, dopóki nie spojrzysz na to z tej przestrzeni, wciąż będziesz dążyła i goniła tą perfekcję i jej nigdy nie dogonisz. Też będziesz wychodziła z przestrzeni małej dziewczynki do ludzi, do świata, do partnera, partnerki, do przyjaciół, do osób z pracy, do współpracowników w swoim biznesie, do klientów, klientek, w ogóle do ludzi, tak? Będziesz wychodziła z przestrzeni, zobaczcie, tak jakbyś chciała, żeby tato ciebie zobaczył, dokładnie takie to jest. Będziesz starała się ponad wszystko pokazać, jaka jesteś i, i że jesteś perfekcyjna. I no powiem wprost, nigdy nie uda ci się tego osiągnąć, bo życie, energia będzie ci pokazywała właśnie, że hej, nie tędy droga, musisz się zatrzymać i cofnąć właśnie i spojrzeć tutaj na tematy związane z tą relacją. Wrócić do siebie i sama z sobą tą relację przetransformować w sobie, przetransformować i zmienić relację związaną z tatą i ludzie na zewnątrz nie będą ci dawać tego. Nawet jeżeli ty sama uznasz w końcu, tak, to jest perfekcyjne, albo ja już jestem no taka, jaka, jaka, jaka uważam, że, że jestem dobra. Mm. Ale nadal będziesz czuła i potrzebowała, żeby jednak ktoś z zewnątrz ci to potwierdził. Żeby ktoś cię, jak ja to mówię, poklepał po ramieniu, pogłaskał po głowie, powiedział dobre słowo. No kto tak robi? Tata. Jeżeli ty tego oczekujesz od innych ludzi, od kogokolwiek innego, tak długo nie będziesz tego dostawała. Bo życie ci to pokazuje, hej, nie tędy droga. Ty nie masz wychodzić do ludzi z przestrzeni swoich deficytów z dzieciństwa. Ty sama teraz w nie zajrzyj i sama sobie je uzupełnij. Sama się sobą zaopiekuj. Tak? Ukochaj siebie. Zadbaj o to, czego ty potrzebujesz w tym temacie i dopiero wtedy wyjdź do ludzi, czyli najpierw nakarm siebie, zanim pójdziesz do ludzi. I wtedy, kiedy ty sama się sobą zajmiesz, wypełnisz, nakarmisz te swoje właśnie deficyty, to inni ludzie nagle zaczną ci to potwierdzać, zaczną ci to pokazywać, tylko ty już wtedy nie będziesz tego potrzebowała. Jak długo będziesz tego potrzebowała, tak naprawdę tak długo nikt ci tego nie da i nikt ci tego nie uzupełni. To znaczy, może ktoś ci powie, ale no fajnie wyglądasz, super robotę zrobiłaś, ale to pięknie przygotowałaś, ale ekstra posprzątałaś mieszkanie, no może ci powie nawet, wow, zrobiłaś to perfekcyjnie, wow, ty teraz jesteś perfekcyjna i tak dalej, i tak dalej. I ty się przez chwilę ucieszysz, bo tak odrobinkę tam się nasączy w ten twój brak. Ale to wpada, da ci chwilkę czegoś, co ty potrzebujesz i zniknie. I ta pustka nadal zostanie, dopóki ty sama się tym nie zajmiesz. Tak więc o tym to jest. O tym jest ten perfekcjonizm i o tym jest połączona z nim prokrastynacja.
Poczuj, które tutaj tematy, które kwestie są dla ciebie i wyciągnij z tego swoje wnioski. Popatrz, możesz to wypisać. Popatrz na to, co wypisałaś, bo to, to są te kwestie, nad którymi powinnaś się pochylić, żeby z tego wyjść, żeby w końcu sama spojrzeć na siebie z przestrzeni taka, jaka jestem, jestem właściwa. Taka, jaka jestem, jestem dobra, jestem najlepsza i, i już. I nie muszę być inna. Nie muszę być jakaś, bo ktoś tego oczekuje, tylko taka, jaka jestem. Jestem właściwa. Jestem wystarczająca. Ale jak długo nie nakarmisz sobie tych swoich pustych przestrzeni, jak długo sama się sobą nie zaopiekujesz i, i, so, i siebie nie ukochasz, tak długo możesz sobie powtarzać, tak, taka jaka jestem, jestem wystarczająca, tak, taka jaka jestem, jestem właściwa. Ale jeżeli ty to mówisz, bo wiesz, że powinnaś, nie przyniesie to efektu. Taka afirmacja nie przyniesie efektu trwałego, bo te pustki w tobie wciąż będą wybrzmiewały. I energia będzie ci to pokazywała, życie będzie ci to pokazywało. Niejako będzie ci mówiło, nie, okłamujesz siebie. Ty chcesz tak myśleć i super, i to już jest ten pierwszy krok, żebyś ty powiedziała, tak, od teraz ja idę w stronę tego, że jestem wystarczająca, jestem najlepsza taka, jaka jestem, jestem taka, jaka jestem i to jest okej. I nie muszę być inaczej albo bardziej perfekcyjna. I jeszcze przy tym, jeżeli właśnie wypełnisz te swoje deficyty, czyli nakarmisz się, ukochasz, to wtedy to zadziała. Tak? Bo same afirmacje możesz pisać, możesz mówić. Jeśli nie zajmiesz się jakby prawdziwą przyczyną tego problemu, to afirmacje też nie zadziałają. Albo zadziałają tak na krótko, a zaraz i tak to wszystko wróci. Więc spójrz na to proszę w, te, w ten sposób i z tej strony. Zaczynamy od spodu. Tak? Jeżeli jest dziura, jeżeli jest rana, jeżeli jest deficyt, to trzeba to ładnie sobie e, nakarmić, wypełnić, zregenerować, opatrzeć, opatrzyć i wtedy z przestrzeni tej, tej pełni stanąć i powiedzieć tak. Poczujesz wtedy też ogromną różnicę, że nawet jeżeli do tej pory mówiłaś, jestem wystarczająca, ale nie nakarmiłaś tych swoich deficytów, jak je nakarmisz, jak przetransformujesz to, co idzie za tobą, co na przykład właśnie dotyczy relacji z tatą, albo co gdzieś tam ciągnie się, związane jest z jakąś krytyką, którą kiedyś usłyszałaś, z jakąś opinią, którą kiedyś usłyszałaś. Jeżeli ty to przetransformujesz, uwolnisz i napełnisz te swoje deficyty, nakarmisz się, to staniesz w pełni. Staniesz w pełni swojej mocy i wtedy w pełni poczujesz swoją wartość. I jak ty powiesz, jestem wystarczająca, jestem właściwa taka, jaka jestem, to wybrzmi z tak ogromną siłą, że sama się zdziwisz. I ty, stojąc w tej przestrzeni, mało tego, to nie tylko wybrzmi. Wtedy dopiero naprawdę i naprawdę zadziała i pójdzie po prostu jak ogromna fala do świata, ale ty też nagle staniesz w tej przestrzeni, jestem właściwa, jestem wystarczająca taka, jaka jestem i po prostu nagle zniknie, już nie będzie w tobie tej potrzeby udowadniania komu czego, komuś czegokolwiek. Nie będziesz w ogóle czuła tej potrzeby, że ty musisz, że ktoś musi ciebie zobaczyć, zauważyć, pochwalić, poklepać, pogłaskać po główce. Bo ty wyjdziesz z przestrzeni tej małej dziewczynki, która czeka, aż ktoś ją zauważy, z przestrzeni małej dziewczynki, która woła o to, czego jej zabrakło, tylko ty staniesz w przestrzeni dorosłej kobiety w swojej kobiecości, w swojej mocy i wszyscy to zauważą. I ty nawet nic nie będziesz musiała nic robić w związku z tym już, bo to będziesz miała w sobie ucieleśnione, bo tym będziesz emanowała. Ty nie tylko w to uwierzysz, bo to poczujesz, ale też inni to będą widzieć, inni to będą czuć. I tak, oni wtedy będą ci mówić różne fajne rzeczy. Różne rzeczy zaczną się zmieniać w twoim życiu, tak? Życie zacznie ci przynosić to, co korzystne, to, co piękne dla ciebie, bo będzie to zgodne z tym, co ty rezonujesz. Ale ty słysząc to, co inni będą mówić, tak? To, co będą ci pokazywać, oczywiście przyjmiesz to z wdzięcznością, ale to już będzie takie okej, miło mi, dziękuję, ale ja tego jakby nie, nie będziesz wychodzić z przestrzeni braku. Uznasz to, będziesz wdzięczna, ale już nie będziesz tą, która żebrze, tą, która płaszczy się, żeby ktoś na nią po prostu spojrzał. Tylko ty będziesz osobą, która widzi siebie, która napełniła siebie, która wyszła z tego dzieciństwa, zintegrowała tą część siebie, tej małej dziewczynki, zintegrowała ją ze sobą i stanęła w swojej mocy. Tak więc tutaj trzy takie kroki do zrobienia dla ciebie. Daj znać, czy to jest jasne. Daj znać, jeśli masz jakieś pytania, zostaw w komentarzu. Jeśli wybrzmiały tu jeszcze jakieś kwestie, które chciałabyś, abym poszerzyła, poruszyła w szerszym, głębszym kontekście, zostaw komentarz. Do usłyszenia.